No i co? I znów było, istniało i się skończyło. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w tym pięknym poranku. Moje ptaszki doniosły mi, że kolejny kanał Szarpanki z życiem padł. Tymczasem, jak wieść niesie właśnie od tych ptaszków, ze strony, którą kupiła mu mamusia. Ponieważ tak ci goście donieśli mi, a mam powody, aby im wierzyć, że mamusia Szarpanki jest dosyć hajsatą osobą w Polsce. Z tego powodu rzekomo jej synalek poprosił mamusię o pieniążki i dzięki temu tylko i wyłącznie był możliwy start jego własnej platformy, niby YouTube'owej. No bo wiecie, z YouTube'a został dwa razy wyrąbany. Tam sobie mógł ponagrywać, tam sobie mógł się powyżywać, przy okazji ta strona istniała, wiecie, jako niby polska alternatywa YouTube'a, tylko że już nie. Z tego co mi wiadomo, dostęp do tej strony jest 403, czyli forbidden, zabroniony, czyli innymi słowy, można wysnuć śmiałą teorię, że albo ktoś nie zapłacił za usługę, albo w ogóle cała strona jest zamknięta z jakiegoś powodu. Mógłbym, tak jak i moi widzowie, kontaktować się z gośćmi, którzy ten serwer stawiali, z usługodawcą, przy okazji dostać kontakt od właściciela, ale po co? Wychodzę z założenia, że po prostu to nie ma sensu. Zwłaszcza, że właśnie około tych tematów szykuje nam się następny temat damsko-męski dotyczący dziennikarzy śledczych związanych z Konfederacją i ich wierności, ale to na przyszły materiał. Co chcę jeszcze tutaj powiedzieć, to po pierwsze, wygląda na to, że ten mityczny wolny rynek i paróweczki się na dłuższą metę nie sprawdza, nawet jeśli chodzi o takie postaci jak szarpanki. Bo wiecie, z tego co mi wiadomo, no to szarpanki jest utrzymywany przez mamusię, a przynajmniej tak mówią moje źródła. I przez ten czas, przez te parę ładnych lat, to ja już bym zdążył według tego mitycznego wolnego rynku stworzyć jakiś kapitał, a small loan of $1 million i jedziemy z materiałem. Prowadzimy firmę, rozwijamy się. No to się okazuje, że parę lat i nic, i dwa kanały na YouTubie, jakieś tam kanały na BitChute czy różnych innych, wszystko potem pousuwane, koniec, skończyło się. Co się według mnie mogło stać w oparciu o to, co wiemy? Co niby wiemy, ponieważ moje źródła mi donoszą. Otóż istnieją trzy możliwości. Pierwsza i według mnie najbardziej prawdopodobna, mamusia zapoznała się z treścią Szarpankiego, usłyszała, co jej synek tworzy za jej własne pieniądze i delikatnie rzecz ujmując, no, Nie spodobało jej się. I właśnie dlatego mamy zamknięcie tej całej szopki w cholerę. Opcja numer 2, która krąży od jakiegoś czasu po wykopie, to fakt, że ponoć szarpanki znalazł kobietę. Jest to według mnie mało prawdopodobne, głównie z tego powodu, że no, moi drodzy, szarpanki ze swoim podejściem do każdej kobiety, wyzywając ją od Julek, od jakichś tam innych, no naprawdę ciężko by było, żeby znalazł taką laskę, która by zamknęła się i wszystko przyjmowała jak leci. Chyba że na co dzień zachowuje się zupełnie inaczej i to swoje prawdziwe ja tylko i wyłącznie zostawia dla YouTube'a. Oj, przepraszam, nie dla YouTube'a. Dla swoich tam piwniczaków inceli. I jest wreszcie trzecia teoria, która jest też dosyć nawet prawdopodobna. Innymi słowy, Szarpanki chciał mieć kanał z wieloma zasięgami, chciał mieć kanał potężny, chciał, żeby ludzie go oglądali, a tutaj co? No tutaj tylko jakieś tam 300 wyświetleń na film, no to tak średnio bym powiedział. Po części takie coś rozumiem, ponieważ znam to z własnej autopsji. Teraz tworzę kanał osobny na temat różnych geekowskich rzeczy i rzeczywiście takie 200 subów, jak już ma się 1700, 1800 praktycznie i na dodatek takie wyświetlenia 40 parę, 20 parę, 100 parę, no to tak troszeczkę odrzuca. I przypuszczam, że dla gościa, który ma wszystko zawsze całe życie podsunięte pod nos, może być to demotywujące razy 10. Ja na całe szczęście mam to szczęście, że nigdy w życiu nic nie dostałem za darmo, za darmo umarło i wszystko muszę zdobywać tymi ręcoma, jak to powiedział pewien elektryk, który został kablem. Okej, ale podsumowując, wygląda na to, że Szarpanki znów spadł i teraz ma dwie opcje. Albo wrócić z podkulonym ogonem na YouTubek, albo już nigdy w życiu nie pokazywać się wcale. I przypuszczam, że jeśli pierwsza opcja jest aktywna, no to aby zachować hajs mamusi, <laughs> musi przestrzegać jej zasad. Zapewne do tego momentu odebraliście wrażenie, jakoby mnie to cieszyło. Otóż jak najbardziej.
Jeszcze jak?
Według mojej opinii znika szkodliwy content, który po prostu utrzymywał ludzi, szczególnie młodych mężczyzn, w piwnicy, wciskając im nieprawdziwe informacje na temat kobiet. Ich głównym przesłaniem było: nie próbuj w ogóle startować do kobiety, ponieważ to nie ma sensu, po co w ogóle męczyć się, lepiej siedzieć w piwnicy i narzekać, jaki ten świat jest zły, okrutny i w ogóle. Brak chęci jakiejkolwiek pracy nad sobą blokuje brak chęci poprawy swojego stanu życia. Co jeśli na przykład jeden z drugim rzeczywiście zacznie się lepiej odżywiać, zacznie chodzić na siłownię, wyjdzie z piwnicy, będzie poznawać ludzi dookoła siebie?
Istnieje szansa, że będzie czuł się lepiej. I tutaj disclaimer, uwaga, nie gwarantuję, że od razu jak wyjdziesz, to będą wszystkie się na ciebie rzucać i będziesz miał milion kobiet do końca swojego życia, tylko po prostu zaczniesz lepiej czuć się sam ze sobą. A przez to, że sam ze sobą się będziesz dobrze czuć, emanujesz pozytywną energią, ściągasz pozytywnych ludzi do siebie. Tylko do tego potrzeba, żebyś był normalnym człowiekiem, a nie melepetą jaskiniowcem. I w tym tkwi cały problem, ponieważ słuchając takiego Szarpankiego, takich różnych innych gości, ty jesteś jeden z drugim przekonany, że jest dobrze tak jak jest, ponieważ wszyscy inni są źli. Nie, po prostu społeczeństwo kieruje się konkretnymi ramami, których ty nie rozumiesz. Teraz istnieje szansa, że taki typowy piwniczak nie będzie słuchał gościa, który za wszelką cenę będzie szukał mu wymówek, aby tylko facet nie ruszył tyłka z piwnicy, a wręcz przeciwnie, sam zacznie, że tak to określę, mimo iż tego określenia tak serio to nie za bardzo lubię, wychodzić do ludzi. Chociaż też tak swoją drogą, przed samym takim wyjściem, to trzeba troszeczkę się postarać, wysilić, doprowadzić do jakiegokolwiek stanu używalności i przede wszystkim nie bazować na swoich własnych wyobrażeniach, bądź też wyobrażeniach, które wtłukł do ciebie właśnie taki szarpanki na temat społeczeństwa. A no oczywiście i nie myśleć tylko ciągle o cimci rimcim. W sumie mógłbym poprowadzić taką serię coachingową, jak wyjść z przegrywu, ale mi się szczerze mówiąc nie chce. Mam już swój content, nie ma potrzeby tworzyć następnego. Rejestruję tylko fakt, że dzisiaj w internecie zrobiło się troszeczkę mniej toksycznie. Tak na postscriptum to jestem ciekaw, czy wreszcie przestaną ci goście od Szarpankiego wypisywać do mnie na maila, bo szczerze mówiąc, jak już ich własny król jedyny padł, no to to jest takie trochę męczące. Jeśli chcecie, żebyśmy poczytali sobie dla fanu niektóre te maile na kanale, no to dajcie znać w komentarzach. A tymczasem to nie wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem, będzie coś wieczorem. Na razie się jednak z wami żegnam i zapraszam do komentarzy, ponieważ one jak zwykle były, są i będą wasze. Oraz jak zwykle mail w opisie, chcecie coś napisać, to napiszcie, nie chcecie, no to nie piszcie. Link do Patronite, gdzie możecie wesprzeć kanał. Każda złotówka wspomaga mój wolny dzień, dzięki któremu ja mogę na przykład nagrać więcej materiału dla was, bądź też zrobić research i dowiedzieć się, jak lepiej obrabiać filmiki. A tymczasem żegnam się z wami i zapraszam do innych moich materiałów. Hej, hej!